Witam serdecznie. Dzisiaj Google Ads, reklama i kampanie w Google Adsach, czym one się różnią od social mediów, TikTok, Facebook czy innych. Otóż oryginalnie Google Ads zakładały tylko model płatności za kliknięcie, czyli z angielskiego Pay per Click, PPC. Natomiast z biegiem czasu, z biegiem lat zmieniło się to i mamy również inne modele rozliczenia, czyli na przykład CPM za 1000 wyświetleń bądź inne. I dodatkowo Google Ads też ewoluowało. To nie są tylko reklamy w wyszukiwarce, kiedy wpisujemy dane słowo kluczowe, ale to są także reklamy banerowe na innych stronach, tak zwanych stronach partnerów. To są reklamy na YouTubie, właśnie reklamy wideo, reklamy Performance Max, reklamy dla e-commerce, głównie tak zwany Google Shopping. A czy coś jeszcze pominąłem? Ach, reklamy w Gmailu, cała sieć Discovery. Także samych reklam w Google jest bardzo dużo, to nie jest tylko ten typowy Google Search, aczkolwiek ta sieć wyszukiwania, czyli właśnie Google Search, jest siecią najbardziej popularną. A dlaczego? Ponieważ daje najbardziej konkretny ruch. Czyli to są osoby, które już wiedzą, czego potrzebują, bo jeśli my czegoś szukamy, to wpisujemy dane hasło w Google i jesteśmy gotowi do zakupu, albo przynajmniej jesteśmy na tyle świadomi problemu, że go mamy, że szukamy rozwiązania. Natomiast inaczej jest w sieciach społecznościowych, czyli w social mediach, bo tam my nie jesteśmy po to, aby coś kupować, tylko jesteśmy po to, aby spędzać czas, patrzeć co u znajomych, przewijać jakieś rolki, wideo, a nie po to, żeby kupować. I często my nawet nie wiemy, że czegoś możemy potrzebować. Natomiast w Google te kliknięcia są z reguły zawsze droższe, a to dlatego, że większość firm po prostu chce zgarniać ten ruch, bo to jest ruch lepszej jakości, czyli taki bardziej konwertujący. Żeby doskonale zrozumieć koncepcję reklam, czy to w Google Adsach, czy w social mediach, czy gdziekolwiek indziej, musisz mieć w głowie taką, to się mówi, ścieżkę zakupową klienta, czyli to, jak osoby reagują na Twój produkt bądź usługę. W tej chwili na ekranie powinna Ci się pojawić grafika. Zobacz. Mianowicie chodzi o to, że na początku mamy ludzi nieświadomych, czyli na przykład ktoś może nie być świadomy, że u niego w firmie sposobem na zdobycie większej liczby klientów mogą być na przykład reklamy Google Ads. I taka osoba w ogóle nie wie, że za pomocą reklamy Google może zdobywać nowych klientów. Czyli jeśli Ty chcesz dotrzeć do osób, które Ciebie nie znają, to najpierw musisz zbudować świadomość, musisz pokazać stan idealny. Dalej mamy już osoby na tej piramidzie, które są świadome problemu, czyli ktoś zobaczył, że taki problem posiada, ale nie wie, jak go rozwiązać. Wyżej to już mamy osoby, które są świadome rozwiązania, czyli Wiedzą, co trzeba zrobić, tylko na przykład posiadają obiekcje albo pewnego rodzaju wymówki. Dalej mamy osoby, które są już świadome produktu i one zadają konkretne pytania, czytają na przykład portale z recenzjami, pytają znajomych o polecenia. I na samej górze mamy właśnie ten wysoce konwertujący ruch, głównie w Google, oczywiście nie tylko, ale głównie to jest ruch w Google Ads. No niestety dominują tutaj wysokie stawki za kliknięcia, czyli CPC, cost per click, ale te osoby już są mocno świadome i chcą po prostu kupić. Oczywiście możesz używać wszystkich rodzajów reklam, tak samo social media, żeby przesuwać osoby w tej piramidzie od samego dołu do góry i to po prostu zalecamy, bo na to się mówi po prostu omnichannel marketing, czyli im większej ilości kanałów marketingowych jesteś, tym wynik jest zawsze lepszy. Ale na początku trzeba skupić się na jednym medium, żeby je rozpracować w 100% jak najlepiej. I to polecamy. Także zapraszam do współpracy z nami z Unique SEO. Wszystkiego dobrego życzę.
Gotowy rozwinąć swój biznes z Unique SEO? Przyspiesz i wrzuć wyższy bieg. Bez znaczenia, czy prowadzisz duży e-commerce, czy lokalną firmę usługową. Za pomocą Google Ads kampanii social media, w tym Facebook, LinkedIn, TikTok, Instagram i inne, a także pozycjonując organicznie w wyszukiwarkach, Unique SEO jest w stanie regularnie dowozić Tobie nowych klientów. Podejmij współpracę z najlepszym partnerem już teraz. Wejdź na uniqueseo.pl i wypełnij formularz.